Drodzy bracia i siostry, dziś przychodzę, aby podzielić się z wami głęboką refleksją na temat wizjonerki Mirjany, niezwykłej kobiety obdarzonej nadzwyczajnym darem, zdolnością widzenia przyszłości ludzkości. W sobie nosi tajemnice, których nie może ujawnić, ciężkie brzemię, które powoduje jej intensywne cierpienie. Wyobraźcie sobie wiedzieć, co ma nadejść, szczególnie w odniesieniu do tych, którzy wybierają niewiarę. To udręka, którą niewielu mogłoby znieść. I obserwując znaki wokół nas, czuję, że czas się kończy. Coś wielkiego się zbliża i musimy być przygotowani. Wiele proroctw ma się wkrótce wypełnić i nie jest to coś, co powinniśmy ignorować. Moi bracia, to kluczowe, abyśmy potraktowali te przesłania poważnie. Wiedza, że nasza Pani objawia się w Medjugorje, nie wystarczy. Nie wystarczy po prostu dzielić się tą informacją z innymi. Musimy iść dalej. Żyć i rozpowszechniać przesłania, które nam zostawiła. Maryja nie przyszła tylko po to, aby nas ostrzec, ale aby poprowadzić nas na drodze przemiany i zbawienia. Od początku objawień nasza Pani podkreślała potężne słowo pokój. Nieustannie powtarzała, czy pokój, pokój, tylko pokój. Ten pokój nie odnosi się jedynie do braku konfliktów, ale do głębokiej harmonii między Bogiem a ludźmi oraz między samymi ludźmi. Dlatego przedstawia się w 1900 Medjugorje jako królowa pokoju. Jeśli tak bardzo nalega na to wezwanie, to dlatego, że wie o burzliwych czasach, które nadchodzą. Pokój będzie naszą kotwicą wśród nadchodzących burz. Innym kluczowym słowem, które nasza Pani podkreśliła w swoich przesłaniach, jest wiara. Powiedziała nam, że wiara jest rozwiązaniem wszystkich problemów i wyzwań, z jakimi się zmagamy. Ale spójrzcie wokół, świat traci tę wiarę. Ludzie odchodzą od Boga, od sakramentów, od Kościoła, a nawet od modlitwy. Żyjemy w epoce niewiary, gdzie wielu woli ufać tylko sobie lub tymczasowym rozwiązaniom. Jednak nasza Pani przypomina nam, że bez wiary jesteśmy zagubieni. To przez wiarę pokonamy przeszkody i znajdziemy siłę, by stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Dlatego, moi bracia, nie możemy sobie pozwolić na ignorowanie tych wezwań. Pokój i wiara to nie tylko piękne słowa, to fundamentalne filary naszego duchowego przetrwania. Nasza Pani ostrzega nas, ponieważ nas kocha i pragnie nas chronić. Naszym zadaniem jest słuchać, przyswajać i działać. Obyśmy mogli żyć tymi przesłaniami z szczerością i odwagą, przygotowując się na to, co ma nadejść, zawsze ufając w Boże miłosierdzie. Musimy bardziej niż kiedykolwiek ufać Bogu. Zaufanie do Niego to pierwszy krok do pełnego i znaczącego życia. Kiedy ufamy, jesteśmy pobudzani do modlitwy. A kiedy się modlimy, pielęgnujemy nadzieję, tę cnotę, która utrzymuje nas mocnych, nawet w najtrudniejszych chwilach.
Modlitwa jest mostem, który łączy nas z Bogiem i to przez nią znajdujemy siłę, by iść naprzód, nawet gdy wszystko wokół wydaje się niepewne. Nasza Pani w swoich objawieniach podkreśliła jeszcze jedno istotne słowo – nawrócenie. Dostrzegła kruchość wiary w sercach wielu ludzi i dlatego nalega na to wezwanie. Prawdziwe nawrócenie to nie tylko powierzchowny akt, to głęboka przemiana, oczyszczenie serca. Zepsute lub zniszczone serce jest źródłem wielu nieszczęść. Konfliktów w relacjach, nieporządku społecznego, niesprawiedliwych praw i wszelkiego rodzaju problemów, które nękają ludzkość. Bez nawrócenia, bez autentycznej zmiany życia, nasza Pani ostrzega nas, że pokój będzie nieosiągalny. Nawrócenie jest więc drogą do odbudowy nie tylko naszej relacji z Bogiem, ale także z bliźnimi. Ponadto nasza Pani nieustannie zaprasza nas do modlitwy. Mówi nam: módlcie się bez ustanku. Modlitwa to nie tylko moment próśb czy dziękczynień. To intymny dialog z Bogiem, który umacnia naszą wiarę i harmonizuje naszą relację ze Stwórcą oraz z innymi. Dzięki modlitwie dostrzegamy, jak blisko jest Bóg, nawet gdy czujemy, że jest daleko. To w modlitwie poznajemy Go głębiej, dziękujemy za dary, które nam daje i napełniamy się nadzieją na osiągnięcie tego, czego potrzebujemy, zwłaszcza odkupienia naszych dusz. Modlitwa jest pokarmem dla wiary. Ożywia ją, odnawia, umacnia i podtrzymuje. Bez modlitwy nasza wiara słabnie, a nasze świadectwo Ewangelii traci swoją moc. Modlitwa to nie tylko indywidualny akt, ma moc inspirowania innych do odpowiedzi wiary. Kiedy modlimy się z serca, stajemy się narzędziami pokoju i przemiany w świecie. Nasza Pani przypomina nam, że bez szczerej modlitwy prawdziwy pokój jest nieosiągalny. Dlatego, moi bracia, nie lekceważmy mocy zaufania, nawrócenia i modlitwy. To filary, które podtrzymują życie zgodne z wolą Bożą. Obyśmy każdego dnia ufali Mu bardziej, szukali autentycznego nawrócenia i poświęcali czas na modlitwę, bo to przez te praktyki znajdziemy wewnętrzny pokój i będziemy mogli promieniować nim na świat. Przesłanie naszej Pani jest jasne. Przemiana zaczyna się w nas i jest możliwa, gdy otwieramy nasze serca na Boga. Wśród słów najbardziej podkreślanych przez naszą Panią w jej przesłaniach, post zajmuje centralne miejsce. Uczy nas, że post to potężna praktyka duchowa, która nie tylko umacnia naszą wiarę, ale także w konkretny sposób pokazuje nasze zawierzenie Bogu. Kiedy poszczymy, mówimy Panu, że nasze zaufanie do Niego jest szczere i niezachwiane. To akt pokory i oddania, który pomaga nam pokonać pokusy i uwolnić się od wszelkich form zniewolenia, zwłaszcza grzechu. Nasza Pani ostrzega nas, że bez panowania nad sobą stajemy się niewolnikami własnych pragnień i impulsów.
Post to narzędzie duchowe, które pomaga nam odzyskać kontrolę nad sobą, pokonać nieuporządkowane pragnienia, które często prowadzą do życia pustego i pozbawionego sensu. Ile razy widzimy, jak gromadzimy dobra materialne, próbując wypełnić wewnętrzną pustkę tym, co przemijające, podczas gdy inni wokół nas cierpią z powodu braku podstawowych potrzeb? Post zaprasza nas do refleksji nad naszymi priorytetami i do życia w sposób prostszy i bardziej hojny, dzieląc się z innymi tym, co mamy w obfitości. Ale post to nie tylko fizyczne wyrzeczenie. To także ćwiczenie duchowe, które przybliża nas do Boga. Pomaga oczyścić serce, wzmocnić wolę i opierać się atakom zła. Nasza Pani mówi nam, że przez post możemy pokonać szatana i zerwać łańcuchy, które wiążą nas z grzechem i zależnościami oddalającymi nas od Boga. To praktyka, która nas wyzwala, czyni lżejszymi i bardziej zdolnymi do podążania drogą, którą Pan dla nas przygotował. Dlaczego nasza Pani tak bardzo nalega na te przesłania? Dlaczego nieustannie powtarza słowa post, modlitwa, nawrócenie, pokój i wiara? Ponieważ zna głębię naszych słabości i wie, jak bardzo potrzebujemy tych praktyk, aby pozostać mocnymi w wierze. Prosi nas o to z miłością, jak matka, która pragnie najlepszego dla swoich dzieci. Wie, że bez postu nasza modlitwa traci siłę, bez nawrócenia nasz pokój jest powierzchowny, a bez wiary nasze życie duchowe staje się puste. Dlatego, moi bracia, nie możemy ignorować tych pilnych wezwań. Post, modlitwa i nawrócenie to fundamentalne filary autentycznego życia chrześcijańskiego. Pomagają nam budować głębszą relację z Bogiem, pokonywać pokusy i żyć w harmonii z innymi. Nasza Pani prowadzi nas z mądrością i miłością, a naszym zadaniem jest odpowiedzieć na to wezwanie z hojnością i determinacją. Obyśmy każdego dnia wprowadzali te przesłania w życie, zawsze dążąc do świętości i pokoju, który tylko Bóg może dać. Żyjemy w decydujących czasach, czasach, które zbliżają nas do wielkiego ucisku i objawienia tajemnic Medjugorje. Wobec tego nie możemy sobie pozwolić na ignorowanie przesłań, które nasza Pani nam zostawiła. To nie tylko słowa pocieszenia, ale pilne wezwanie do działania, nawrócenia i duchowego przygotowania. Musimy wprowadzać te przesłania w życie już teraz, bo czas, który mamy, jest cenny i nie wiemy, co przyniesie jutro. Jednak smutna rzeczywistość jest taka, że wiele osób wciąż nie zna przesłań naszej Pani. Wiedza, że objawia się w Medjugorje, nie wystarczy. Nie wystarczy ogłaszać, że jest obecna. Musimy nieść jej słowa do serc ludzi. Musimy być aktywnymi narzędziami w rozpowszechnianiu tych przesłań, zamieniając nasze media społecznościowe w prawdziwą służbę dla nieba.
Każdy post, każde udostępnienie, każde słowo, które publikujemy, może być ziarnem zasianym w czyimś sercu. Musimy czynić różnicę, być sługami światła w świecie, który często wydaje się zdominowany przez ciemność. Niestety, wielu dzieci Bożych, być może nieświadomie, staje się sługami szatana w swoich mediach społecznościowych. Ile razy używamy tych platform do szerzenia nienawiści, plotek, próżności lub treści, które odciągają ludzi od Boga? Musimy zastanowić się nad tym, jak korzystamy z technologii i komunikacji. Nasze media społecznościowe powinny być odzwierciedleniem naszej wiary, przestrzenią, w której prawda, miłość i miłosierdzie Boże mogą świecić. Obyśmy byli kanałami błogosławieństw, niosąc nadzieję i światło wszystkim, którzy spotykają nas na swojej drodze. Niech Bóg błogosławi nas wszystkich i da nam mądrość, by używać naszych głosów i talentów w Jego dziele. Dzielcie się przesłaniami naszej Pani z miłością i oddaniem, bo to duchowy skarb, który może przemieniać życie. A gdy odmawiamy Zdrowaś Maryjo, pamiętajmy, że prawdy zawarte w tej modlitwie są tak wzniosłe, tak wspaniałe, że nawet ludzie czy aniołowie nie są w stanie w pełni ich pojąć. Zdrowaś Maryjo to klejnot, dar z nieba, który łączy nas bezpośrednio z sercem naszej Pani i przez nią z sercem Boga. Dlatego, moi bracia, nie wahajcie się nieść tych przesłań dalej. Bądźmy odważni w wierze, wytrwali w modlitwie i niestrudzeni w głoszeniu Słowa Bożego. Świat potrzebuje światła, a my jesteśmy powołani, by być tym światłem. Niech nasza Pani prowadzi nas i umacnia, abyśmy mogli wypełnić naszą misję z miłością i wiernością. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu, zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube, włącz powiadomienia klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.